Długo wyczekiwany materiał Qszymonsa na MNM-a, czyli najbardziej znienawidzonego youtubera, ujrzał światło dzienne. A dziś podsumujemy sobie całą tą sytuację i można powiedzieć, że aferę. Sitrox trafił do szpitala i miał operację. Ciekawy wywiad Yoshiego na FOMO Podcast. Dokument Friza z Australii potężnie zaskoczył, a na koniec przyjrzymy się wielu innym ciekawym tematom ze świata internetu. Ostatnio nie udało wam się, widzowie, niestety dobić progu łapek, ale dzieje się dużo, zatem jestem i za to, że tak o was dbam, no to zostaw lajka, widzu, bo jak widać naprawdę jest warto. W końcu macie tu najciekawsze i najświeższe newsy. No a dodatkowo, żeby takowe cię, widzu, następnym razem nie ominęły, walnij suba z dzwoneczkiem i już zawsze będziesz na bieżąco. A no i jak chcesz mnie wesprzeć i pojawić się w następnych newsach tutaj na ekranie, no to polecam obczaić najnowsze emotki i ikony dla wspierających już od 2 zł. A na start mam dla was naprawdę ciekawą informację z YouTube'owego środowiska. Dokładnie jeśli śledzicie Reziego na Instagramie, w ostatnich dniach na jego relacjach można było zauważyć coś dziwnego. Mianowicie chyba nawet codziennie publikował on stories z czarnym ekranem i napisem off. I w zasadzie nie do końca wiadome było, co miałoby to nam sugerować. Ale jak się teraz okazało, Rezi przez ostatnie kilka dni był nieaktywny ze względu na nagrywki Sabotażysty 3, czyli już trzeciego sezonu naprawdę jego kultowego programu, który odniósł przepotężny sukces na YouTubie. No a co do daty premiery, no to Rezi właśnie dzisiaj jeszcze odpalił licznik na Instagramie czasowy, no i wskazuje ona na kwiecień. No bo wiadomo, teraz jeszcze kwestie montażu, które pochłonią na pewno bardzo dużo pracy. No a taką bonusową informacją, a w zasadzie bardziej przekminą, jest to, że Kaluch wczoraj na społeczność wrzucił informację o dosłownie chwilowej przerwie na 1 czy 2 dni, z racji, że jak sam pisze, wrócił dopiero do domu po kilku dniach spędzonych na pewnym YouTube'owym projekcie. Więc no chyba więcej tutaj mówić nie trzeba i poleciał lekki leak, a może po prostu lekka podkrętka. Jeśli faktycznie Kaluch pojawi się w Sabotażyście 3, no to wydaje mi się być ciekawym uczestnikiem, patrząc na jego udział właśnie w Mafii Friza. No a jak już mowa o zapowiedziach, no to takowa padła również odnośnie kolejnego dokumentu Kebcia. Oczywiście chodzi tutaj o jego dwumiesięczny pobyt w Stanach Zjednoczonych, czyli jak jest to przez niego ujęte, 60 dni do Pro Fortnite. Mianowicie na swoim Instagramie w poście postanowił nas również o tym poinformować. Przygotujcie się na ponad dwugodzinny wyjątkowych emocji dokument. To jakość, której jeszcze nie widzieliście i na którą poświęciłem całego siebie, cały swój czas i całe fundusze. Im bliżej było do publikacji, tym bardziej chciałem podnosić standardy, stąd przekładałem termin. Ale na dobre warto czekać i w końcu mogę to ogłosić. W sobotę zobaczysz coś niezwykłego. Powiem tak, zapowiedź brzmi naprawdę mocno, bo jednak ten pierwszy film nie miał nawet 2 godzin i no już był określany jako naprawdę przepotężny i szczerze myślę, że spodziewać po tym następnym możemy się no dość wiele, bo w końcu teoretycznie z filmu na film powinno to być mimo wszystko jeszcze lepiej zrobione, no mimo że to już jest poziom, nazwałbym <laughs> nawet, że Netflix.
Także widzowie, jak zawsze, jak już materiał zostanie opublikowany, to oczywiście was o tym poinformuję oraz podsumujemy sobie, jak to wszystko wyszło. Teraz warto byłoby ponownie zaktualizować temat Buddy, bo sytuacja wokół niego dalej nabiera tempa. A Kamil dodatkowo poczynił kolejne kroki w internecie. A mianowicie opublikował kolejną rolkę na Instagramie ukazującą to, jak oddawane są mu wszystkie samochody, które wcześniej ze względu na aresztowanie zostały mu oczywiście zabrane. W sumie wygląda to dość śmiesznie, jak te kilkadziesiąt aut mu tam na wjeździe wjechało na chyba kilkunastu czy kilku lawetach, no ale faktycznie powoli wszystko mu już oddają. Jednak warto dodać, że dalej toczy się postępowanie i dalej nie oznacza to niewinności z jego strony, bo w końcu takowe postępowanie w takich sprawach jest naprawdę naturalne.
Wczoraj Budda opublikował taki film, że tam auta mu przywożą z powrotem i się zastanawialiśmy, czyje to mogą być auta. Czy to były jego, czy to były kogoś innego. I dzisiaj się pojawił komentarz prokuratury, że to były, że oddawane są auta, które należały do jakichś innych firm, czyli na przykład były wzięte w leasing i właścicielami tych firm, tych aut, przepraszam, są firmy leasingowe albo jakieś inne strony umowy, więc tutaj wam zresztą wkleję.
To jest naprawdę wręcz szokująca informacja, a w zasadzie to akcja, z którą Wardęga postanowił się z nami publicznie podzielić. Nawet jak nie ciekawi was on jako osoba czy twórca, to posłuchajcie, co miało miejsce. Mianowicie wczoraj, tym razem miało być to kolejne posiedzenie sądu w sprawie między Marcinem Dubielem a Sylwestrem Wardęgą. Ale w przerwie podczas obrad Sylwester zorientował się, że w innej sali trwa rozprawa członka jego rodziny. I chodziło tutaj dokładniej o jego ojca, którego, jak sam powiedział, nie widział od 15 lat. No i w sumie szczerze sam nie wiem, jak to skomentować. Wardęga, sądząc po tym, jak o tym opowiadał, no uważa to za dość śmieszną sytuację. No zdecydowanie ta akcja była po prostu zaskakującą dla samego Sylwestra i po prostu dla każdego, kto o tym słyszy, no bo naprawdę raczej była mała szansa na to, że akurat w tym samym czasie będzie tam przebywał jego ojciec, z którym nie widział się przez 15 lat. W ostatnim odcinku opowiadałem wam o naprawdę ogromnej krytyce wokół Friza i jego pierwszym odcinku z Australii. Co do następnego, w zasadzie to się dosyć mocno uspokoiło, ze względu na to, że nie był to już odcinek sponsorowany, jak ten pierwszy. Ja trochę Friza chyba rozkminiłem, bo wydaje mi się, że on celowo zmaksymalizował zarobki na tym jednym materiale, żeby później nie wrzucać żadnego lokowania do tych lepszych filmów. No, główka pracuje, widzowie, główka pracuje. A ja tak jak ostatnio wam obiecałem również, kilka godzin po publikacji obejrzałem cały dokument i dzielę się już z wami całą moją opinią i moimi odczuciami oraz tymi najciekawszymi informacji z całego tego materiału, który jest przepełniony kontentem i to trzeba przyznać. Generalnie sam odcinek, jak sam tytuł wskazuje, dotyczy 21 dni spędzonych w Australii. No i warto dodać, że Friz oraz Bartek Kubicki spędzili te dni wraz z kilkoma innymi chłopakami, którzy na przykład tam zamieszkują te tereny, no i po prostu zadbali o to, żeby wszyscy przeżyli i wrócili zdrowi. Co ciekawe, pojawił się tam również Kajen, którego to możecie kojarzyć sprzed kilku lat, gdzie to Patec chyba z nim współpracował przy jakiejś podróży, no i chyba Friz również, więc to taka ciekawostka. Mianowicie pierwsze dni spędzili dość łagodnie, że tak powiem, przejechali również masę kilometrów na motocyklach, na które co ciekawe długo wcześniej, jeszcze w Polsce, musieli robić prawo jazdy, tak samo jak kursy nurkowania i dlatego też tak długo trwały przygotowania do tej jakże szalonej podróży, bo <laughs> tego odmówić temu nie można. No i to, nad czym skupili się w pierwszych dniach, to oczywiście zobaczenie krokodyli. No bo w tym miejscu, w którym przebywali, w Australii, są one największe i również jest ich tam najwięcej. Co faktem się stało, dopiero na trzeci dzień takowego zobaczyli, no i co prawda tylko w ciemności, a w zasadzie zobaczyli jego oczy, ale dalej jest to ciekawa akcja, no bo krokodyli chyba na co dzień się nie widuje, przynajmniej ja nie widziałem. No i materiał głównie podzielony jest w zasadzie na takie trzy wielkie części, czyli ten na lądzie, że tak powiem, a druga część to ten rozdział spędzony na łodzi, łowiąc ryby i nurkując pod wodą, chociażby przy największych rafach koralowych na świecie. I pewnie myślicie, co teraz z tą trzecią częścią, bo mówiłem, że są trzy. No a ja już do was zmierzam, to dobra, po prostu wam to powiem. Dokładniej chłopaki przelecieli do totalnie innego miejsca oddalonego o 3000 km, gdzie to sprawdzili tajemnicę buszu, jak również brzmi nazwa całego tego rozdziału. A tam też spędzili już ostatni tydzień, a zarazem ostatni etap całej tej podróży. Co warto dodać, w filmie nie ma, proszę państwa, dosłownie ani jednej reklamy Revoluta czy innej firmy. Także no naprawdę to zapewne ucieszy krytyków, a może ich trochę nawet zgasi z poprzedniego materiału. Z grubszych rzeczy to pływali oni również z rekinami i to dosłownie pływali z rekinami, bo nie dzieliła ich żadna kratka, a jedynie kilka centymetrów odległości, czym udało im się nawet pogłaskać te rekiny. Także takie dosyć słodkie. Słodka później dla nich nie była aż tak informacja, że te rekiny nie były takie zwyczajne, jak bardzo by to absurdalnie nie brzmiało, bo dokładniej były to najniebezpieczniejsze rekiny, jakie istnieją tylko na świecie. A to, co w tym najbardziej śmieszne, chłopaki dowiedzieli się o tym dopiero po samym nurkowaniu, także wiecie, taka lajtowa informacja. <laughs> No nie wiem, mnie to trochę szczerze zaskoczyło, ich chyba musiało trochę bardziej. A równie to, co brzmi ciekawie już odnośnie samej produkcji, która wygląda przeniesamowicie, to udział w montażu miał tutaj 15 osób wraz z Frizem, także 15 montażystów tak naprawdę pracowało nad tym materiałem, czego ja osobiście nie wyobrażam sobie, jak bardzo dobrze musiało być to zorganizowane, aby jednak wyszło mimo to wszystko w jednym stylu, no i oczywiście w stylu, jaki Friz sobie zaplanował. No i tak już skracając ten temat, to te 2,5 godziny odcinka robią swoje i szczerze chyba w żadnym momencie nie czułem jakoś tego, że mi się to nudzi, albo że już ten film trwa za długo, mimo że oczywiście trwał naprawdę długo, no bo 2,5 godziny to czas, który można poświęcić na pełnometrażowy film, więc to zależy w zasadzie od waszych preferencji. Nie ma co ukrywać, chłopaki tym dokumentem odwalili naprawdę kawał dobrej roboty i zdecydowanie to trzeba przyznać, że te pierwsze dwa materiały to była taka rozgrzewka do tak naprawdę najgrubszego i też ostatniego właśnie tego dokumentu. Co ciekawe, opinie widzów są również naprawdę pozytywne, więc uważam, że Friz po ostatnim zawodzie po prostu tym razem zaskoczył. Teraz w zasadzie taki szybki i można byłoby powiedzieć, że przyjemny temat odnośnie Yoshiego, no bo jak ostatnio wam opowiadałem o teleturnieju, który został przez niego zorganizowany i który wygrał wtedy Sagi, no bo teraz już mogę wam to Zaspoilerować. No a teraz mowa tutaj o jego wywiadzie na kanale FOMO Podcast. I powiedziałem, że jest to szybki news ze względu na to, że nie będę wam tutaj przytaczał wszystkich odpowiedzi Yoshiego, tylko chcę również podzielić się moimi odczuciami z wami co do tego wywiadu. I to, co mogę powiedzieć, naprawdę można z niego wyciągnąć wiele. Czegoś, co możecie nie wiedzieć po prostu, działając w internecie. Co warto dodać, Yoshi również wydaje się naprawdę ciekawą osobą. No i sam wywiad był naprawdę taki aż przyjemny do oglądania. Naprawdę spokojnie chłopaki sobie rozmawiali. Można było, no tak jak już powiedziałem, wiele się dowiedzieć odnośnie samego Yoshiego, jego życia przed YouTube'em chociażby, czy po prostu już aktualnego życia. Także jak was zainteresował ten temat i interesuje was postać Yoshiego, to zamiast przedłużać całe newsy i wrzucać tu jakieś fragmenty z tego odcinka, polecam sobie to po prostu sprawdzić. To taka ciekawostka dla was, dla fanów Yoshiego, bo myślę, że takowi również tutaj są. Teraz niestety przegadamy sobie dość przykry temat dotyczący dokładniej Sitroxa, czyli jednego z większych polskich twórców, który od już naprawdę no wielu, wielu lat zajmuje topowe miejsce w polskim internecie. Tworzy on głównie family friendly content ze swoją dziewczyną, ale wiadomym faktem jest to, że tak pięknie jak bywa na filmach, w realnym życiu nie zawsze to odzwierciedla, no jak to faktycznie wygląda. No i to właśnie pokazuje również sytuację, o której jego dziewczyna Natix opowiedziała na filmie pod tytułem Karol trafił do szpitala. Co oczywiście clickbaitem nie jest, bo jak się okazuje, musiał się tam udać z powodu urazu kręgosłupa, który zwyczajnie utrudniał mu codzienne funkcjonowanie i to takie już naprawdę podstawowe.
Zdarzają się sytuacje, że idę i nagle, wiecie, mam skurcz całej lewej nogi i po prostu.
To jest chyba rwa kulszowa.
Chyba tak. I muszę się zatrzymać, żeby, wiecie, to chwilę przeszło. No ale dla mnie najgorsze na co dzień jest to, że ja nie mogę dźwigać. Ja nie mogę, widzowie, podnosić walizek, ja nie mogę podnosić rzeczy cięższych niż, nie wiem, 8 kilo, bo czuję, że te plecy mogą mi zaraz strzelić. No i jakiś czas temu umówiłem się na wizytę, pokazałem lekarzowi, takiemu bardzo dobremu, jakby moje wszystkie badania, rezonans i tak dalej. No i on stwierdził, że tak naprawdę jedyne, co może mi pomóc, to operacja. No i ja powiedziałem, że spoko.
Z tego względu, jak się również dowiedzieliśmy, wczoraj odbyła się operacja, która, jak sam później również poinformował, przebiegła pomyślnie, także pewnie najbliższe dni spędzi jeszcze w szpitalu, ale najważniejsze jest to, że po prostu operacja się udała. Wiadomo, klimat szpitalny ciekawy nie jest, wiem, bo sam przeżyłem tam tydzień, nigdy więcej. No i co? Ja życzę od siebie szybkiego powrotu do zdrowia dla samego Sitroxa i jak najszybszej sprawności. Tak, proszę Państwa, teraz ten temat na pewno, który zaciekawi wiele osób, bo teraz omówimy sobie temat zdecydowanie jeden z ciekawszych i grubszych, jakie ostatnio wam przedstawiałem. Mianowicie jest to coś, na co długo czekaliśmy, a przynajmniej ja długo czekałem w zasadzie od kilku miesięcy i chodzi mi tutaj oczywiście o film Kuszymonsa na MNM-a. Myślę, że Szymona większość z was kojarzy, jest to twórca komentarzy, który na przykład mocno zagłębiał się w sprawę Diviego, czy chociażby YouTube'owych inspiracji. No a jak chodzi o MNM-a, którego cały ten film dotyczy, jest to twórca, który no swoją przeszłością YouTube'ową raczej z przyjemnością nie ma co się chwalić, ponieważ miał on naprawdę masę dram, w tym również z TG'm, no ale to zaraz sobie jeszcze To wszystko przegadamy. Ja osobiście na ten film dość mocno czekałem, bo nie powstał jeszcze taki, który faktycznie dogłębnie od początku do końca przedstawił całą historię jego osoby wraz z dowodami, argumentami i po prostu sensownymi informacjami, a Szymon w swoim filmie zdecydowanie to przedstawił, no i widać masę czasu włożonego w ten materiał, co jest prawdą. A więc tak skracając to wszystko, co zobaczyliśmy w tym materiale. Szymon opowiada tam o początkach MNM-a i przede wszystkim jego dość mocnym negatywnym wizerunku, który ukazuje się nam już po samym wpisaniu jego niku w wyszukiwarkę, gdzie widzimy materiały o tym, że jest po prostu oszustem. Co lepsze, MNM już przy swoich początkach, w zasadzie przy pierwszych materiałach, wywołał naprawdę masę kontrowersji, bo zasłynął on z filmów o zniknięciu Roxenberg, które nie dość, że mówiły o naprawdę absurdalnych teoriach, które nie miały racji bytu, w tamtym czasie również popularnych, no to w dodatku dość mocno przypominały te filmy innych twórców. No i po prostu lekko mówiąc lubił sobie jakiś film zajebać. No i takowych akcji MNM miał naprawdę masę, bo kolejnym przykładem, który w swoim materiale Szymon przytoczył, jest ta związana z jego jednym z najpopularniejszych odcinków, czyli materiale o rzekomo nowym, najstarszym filmie na całym YouTubie. No i pewnie wielu z was od razu nasuwa się film Me at the Zoo, czyli no realnie najstarszy film na YouTubie, a MNM przez 13 minut chciał w zasadzie przekazać to, co ja w jednym zdaniu, czyli najstarszym filmem mimo wszystko dalej jest Me at the Zoo, bo te przez niego przytoczone, które uważał za pierwsze, nie istnieją i zostały już dawno usunięte. I to nie tak, że on w dosłowny sposób to powiedział, tylko wprowadził widzów w błąd i ta sytuacja już idealnie przedstawia jego dawną osobę. Generalnie, no MNM nie do końca działał wtedy na swoją rękę, a w zasadzie po prostu no to mu się nie udawało. Bo w tamtym czasie postanowił również wydać on film na TGmiego, odnośnie tego, że miał on obrażać jego widzów. A z racji, że TGmi jest i był kontrowersyjnym twórcą, a tak w jego stronę jakoś specjalnie trudny nie był, jednak mimo tego dalej to mu nie wyszło. No i sprawa zakończyła się tym, że MNM znów został wyśmiany, no i tak naprawdę już wtedy był coraz bardziej nienawidzony przez widzów. Następnie Szymon w swoim materiale przedstawił również fakt tego, że MNM jest nie tylko oszustem, kłamcą czy atencjuszem, ale również złodziejem. Co pokazuje chociażby najpopularniejszy film na jego kanale, ale tak w ogóle nie, to co on mówi w tym filmie, czyli
Bardzo inspirowałem się tym youtuberem.
brzmi naprawdę pięknie i nigdy nie widziałem chyba lepszej sentencji u kogoś na filmie, który po prostu zajebał film i później dosłownie o tym mówi, więc przepiękne, szacunek. Dobra, żeby było jeszcze śmieszniej, bo jest tu jakoś nudno, tak? To jak się okazało, jego dawny montażysta dostał 20 zł za calutki film do zmontowania.
Dawny montażysta, który w swoich tam do zmontowania bardzo wiele osób.
Powiem tak, słyszałem, że pewny Minecraftowiec jeszcze do niedawna płacił 15.
Okazuje się, że 20 zł za zmontowanie całego kilkuminutowego filmu.
Także MNM, mimo wszystko nie jesteś najgorszy, naprawdę.
Cena zmontowania jednego minutowego waha się gdzieś do 30 zł, więc 20 zł, które ten montażysta dostawał, to jest po prostu śmieszne.
Szpileczka, co? Szpileczka. Zobaczymy, czy ktoś czai, zobaczymy, ale myślę, że ktoś tam może, wiecie, połączyć fakty. Dobra, ale fakt faktem, te sytuacje miały miejsce już dobre kilka lat temu. Więc Przedstawmy aktualną osobę MNM-a, bo jak wiemy, ludzie się zmieniają. Ja też odwalałem, wiadomo. Szacunek. No niewiele się zmieniło. Tak jak Szymon również przedstawił przykład. Tutaj film o Optifine, który zwyczajnie również jest podwalony.
Optifine to najpopularniejsza modyfikacja do Minecrafta, która sprawiła, że prawie każdy gracz Minecrafta ją pobrał. Dlaczego? Ilość funkcji poprawiających jakość gry, które Optifine dodawał, była niesamowita. Minecraft bez tego moda wydawał się niekompletny. Jednak w ostatnich latach Optifine upadł, tracąc na popularności i znaczeniu wśród graczy. Dziś prawie nikt go już nie używa.
Jest on wysoko zainspirowany filmem zagranicznego twórcy Nickname Hidden.
Optifine, one of the most successful Minecraft mods that made almost every Minecraft player download it, and it's pretty understandable because the amount of quality of life features that Optifine was adding into Minecraft was insane.
Powiem wam szczerze, że teoria o tym, że ludzie i tak zapomną, po jakimś czasie, a twórca wróci tak po prostu jak gdyby nic sobie na przykład na YouTube'a, faktycznie się tutaj potwierdza, bo MNM mimo tak wielu dram, tak znienawidzonego wizerunku, tworzy filmy do dzisiaj i to wcale nie z jakimś negatywnym odzewem, w sensie no tak było jeszcze pewnie do poniedziałku, teraz może być trochę inaczej. Co ciekawe, zauważyłem również komentarz jakiegoś widza, który napisał, że rzekomo najnowszy film MNM-a w pełni jest wygenerowany przez AI. No i generalnie obejrzałem jakąś część tego filmu i również mam takie wrażenie. Jednak z ciekawości napisałem takowe zadanie czatu GPT, aby takowy film również napisał. No i fakt faktem, z filmem MNM-a to się totalnie nie pokrywa. Jednak wiadomo, że mógł on po prostu zrobić to inaczej, mógł mu to bardziej rozpisać czy wytłumaczyć i wtedy mogłoby to też wyglądać totalnie inaczej. No i tak na koniec, widzowie, wam coś jeszcze powiem. Ja w nim widzę taki niemały problem, czyli totalny brak chęci do tworzenia tych filmów. W zasadzie wiadomo, odnoszę tylko takie wrażenie, ale czy jest to prawdą, czy nie, no jest to moja opinia. Filmy brzmią jak stworzone przez sztuczną inteligencję, a tematyka nie odpowiada jedynie mi, bo również jego własnym widzom, którzy dosłownie sugerują i dają mu świadomość, że te filmy, te jego nowe filmy szczególnie, są chujowe. Podsumowując to wszystko, szacun dla Kuszymonsa za stworzenie takowego materiału, bo na pewno najłatwiejszym nie był. Również jak widać i jak wiedzieliśmy, pochłonął naprawdę masę czasu. No i co ciekawe, na koniec dostaliśmy również u Kuszymonsa informację o tym, że chłopaki otworzyli własny serwer Discord, a dokładniej serwera Minecraft LKRTL-u, więc to taka ciekawostka. I taką ciekawostką jeszcze jedną jest to, że na Discordzie właśnie tym nowym pojawił się MNM. Także kto wie, może szykuje się jakaś publiczna odpowiedź. Jeśli takowa się pojawi, to oczywiście was, widzu, o tym powiadomię. No i zadbam o to, żeby było to fajnie opowiedziane wraz z drugą stroną. Więc o to się, widzu, nie martw, a ja na koniec was zapraszam na mojego Discorda, link macie w opisie. Tam wpadajcie, możecie tam podsyłać newsy, pisać do mnie, cokolwiek. No i co, widzimy się już za niedługo.